Myślałeś kiedyś o otwarciu swojego biznesu i szukasz sprawdzonego modelu biznesowego? Jeśli tak, to A M A M Kebab jest dla Ciebie. A M A M Kebab to jedna z najszybciej rozwijających się sieci franczyzowych w Polsce, a właśnie tutaj, we Wrocławiu i w Dolnośląskim ma największy potencjał. Dlaczego? Bo jest tu bardzo dużo studentów oraz turystów, którzy szukają jakościowego street foodu. A my mamy na to odpowiedź. Co więcej, jesteśmy pierwszą siecią franczyzową w Polsce, która otwiera swoje biura regionalne, bo chcemy być bliżej Ciebie. Wiemy, jak cenny jest Twój czas. Nie musicie już jechać do Warszawy, aby się z nami spotkać. Jesteśmy tutaj, we Wrocławiu. Zastanawiasz się, czy warto umówić się na spotkanie stacjonarne? Oczywiście, że tak. Jeśli masz pytania odnośnie modelu biznesowego, inwestycji czy wyboru lokalizacji, zapraszamy Cię serdecznie do naszego biura we Wrocławiu. To właśnie tutaj możecie zobaczyć, jak działamy od środka, a nasz ekspert odpowie na każde nurtujące Was pytanie. Wspólnie przeanalizujemy najlepsze lokalizacje na Dolnym Śląsku i sprawdzimy, gdzie możesz liczyć na największy ruch klientów. Pokażemy Ci, jak nasze wsparcie biznesowe, operacyjne oraz marketingowe pomoże Ci skupić się na prowadzeniu działalności, a nie na formalnościach. Omówimy przewagi konkurencyjne w A M A M Kebab, unikalne receptury oraz wsparcie technologiczne. Dzięki nam będziesz przygotowany do prowadzenia swojej działalności od A do Z.